Umówiliśmy się i przyjęliśmy na początku kadencji zasadę, którą dzisiaj niegrzecznie wykorzystał jeden z naszych kandydatów. Concordia et labor.
No, to ja mówiłem o tym, tak.
Zgoda i praca. Ja powiedziałem, ja będę wszędzie pracował, ale warunek będzie zgoda. Żadnego politykierstwa. Powiedzieliśmy, że polityką naszą to będzie rodzina. A jeśli potem się na przykład mnie ktoś określał politykiem, to tylko dlatego, i tu też w jakiś sposób przestrzegam i myślę, że Heniek o tym dobrze wie, że trzeba się przed tym bronić. Ludzie cię pierōnie zrobią politykiem, wielkim politykiem. Zgoda i praca. No ale jak to w naturze ludzkiej jest, zawsze się znajdą tacy, co kopią pod tobą. Myśmy założyli Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Rodzinnej Korzyniec. Ta rzeka jak gdyby połączyła wszystkie te wsie.
Jest taka rzeka u nas, tak?
Bośmy się bali odśrodkowych działań w tych wsiach. To było 6 wsi.
No.
I ten Korzyniec miał nas scalać.
Pięć, pięć.
No ale wcześniej Lysko zaczął wydawać rodnie i nauczył jednych tumanów trochę historii tych Bojszów i oni kaś tam wynodli tego <clears throat> rycerza Bierawy i oni se założyli rycerza Bierawy i oni nas chcieli wyrzucić
No, to opozycja taka powstała, to jest, no.
ze siodła. My, co już dokonaliśmy konkretnych wielu działań i wtedy ja powiedziałem tak, no to ja wam wroga zlikwiduję. I zlikwidowałem Korzyniec. Nie ma go już. I oni się nie mieli z kimś bić i tylko jedną kadencję niby rządzili jako Bierawa.
To jest, no. To była druga kadencja gminy, mnie wtedy nie było.
No.